Dzień dobry. W dzisiejszym filmiku przedstawimy Wam z Różą tor kulkowy zrobiony z takich klocków. Mamy ich wszystkich 578 elementów. To wszystko znajduje się w takim dużym opakowaniu. I tak, zaraz zobaczymy, co dokładnie zawierają te klocki. A mianowicie dużo takich różnej wielkości klocuszków. Róża, liczymy, ile jest wszystkich? To chodź. Liczymy. 1, 2, 3.
Dwa.
Także mamy tutaj razem 15 torebeczek z klockami. Tak, mamy tutaj jeszcze takie oto elementy. Prawdopodobnie są to w niektórych klockach mamy takie otworki i prawdopodobnie są to elementy, które wkłada się w te otwory. Oprócz tego pokaż, misiu,
Tych naklejek.
naklejki, tak jest, różnego rodzaju naklejki, również naklejki z literkami. Tak jak już zobaczyłyśmy zresztą w instrukcji, jest możliwość tworzenia czy jakiegoś, nie wiem, dużego zamku, toru kulkowego, albo nawet jakiejś takiej konstrukcji, po prostu z cyferkami. Więc my na pewno wykorzystamy, prawda Róża, te cyferki i będziemy uczyć się liczyć.
Tak.
Co jeszcze zawiera to wielkie pudło? Ano, proszę Państwa, takie elementy
Tak, to są zjeżdżalnie.
to są takie zjeżdżalnie, tak, tak jest. Pokaż, Róża, gdzie to jest?
To jest o tutaj i tutaj.
Tak.
I tutaj, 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 i tutaj.
Dobrze, okej. Oprócz tego, z tego co widzę, posiadamy tutaj różnego rodzaju kuleczki. Tych kuleczek mamy, tutaj wszystko jest napisane, 24 sztuki. Jest tutaj dużo faktycznie tych różnych elementów. Czyli 24 kuleczki.
Więc zaczynamy budowanie.
Budowaliśmy trzy tory. Dwa z instrukcji, dwa z instrukcji, jeden nie z instrukcji. Bardzo przyjemnie się to buduje. Samo budowanie zajęło, tych trzech torów zajęło nam sporo czasu. Bardzo się przyjemnie buduje. I teraz chodźcie, zobaczcie, jak puszczałem kulki. Ok, drugi,
Kwadrat.
trochę trudniejszy tor. Ok, i trzeci, najtrudniejszy tor. Największy i najtrudniejszy. Największy. Jak to mówiłam. Wciąż jest bardzo dużo klocków. Jeszcze możemy zbudować bardzo dużo skomplikowanych budowli. Bardzo fajnie się buduje te klocki. No i tyle chyba chciałam powiedzieć. Wchodźcie na naszą stronę internetową do sklepu. W tym filmiku było to na koniec. Było to tyle w tym odcinku.
Zostawcie
Subskrypcję.
subskrypcję
Tak? I lajkacza.
i lajkacza.
I dzwoneczka.
I daj lajka.
I subskrypcję.
Dajcie lajka.